Cześć, dawno nie było filmu, co? Czas w końcu coś nagrać, tak więc witam was w MapFriend. Jest to gra horror, o której mało wiem. Wiem, że tu chodzi coś o mapy. Tak. Jesteśmy tu na mapach, jakby mapy Google. Westwater, możemy tu pozmieniać coś? Nie. Tu nic nie mogę klikać, ale mam mapę. Wow. Co to jest za państwo, albo co to za kontynent? Czy uda mi się rozpoznać? Nie mam zielonego pojęcia. 0 na 3. Ziemia. Jesteśmy w Afryce? To jest chyba Ameryka. Tip. You can fly anywhere you want to. Czyli mogę iść, gdzie chcę. Wow. Jest ludzik, <laughs> jak w mapach Google, ale fajny. A to co? A, mogę sterować mapą. O, mogę pomniejszać i powiększać. Dobra. Tu są jakieś znaczniki, może skoczmy sobie tutaj. Okej. Co to jest za miejsce? Gdzie my jesteśmy? <laughs> Co tu robią te drzewa? Przepraszam bardzo. Click on a location to go there. Exploring is fun with MapFriend. Tak jest. Eksploracja jest fajna z MapFriendem. To co? Westerwater View. Żeby tu mieć camping. 3 dolary na dzień, tak? Chyba dobrze zrozumiałem. Coś tu mamy szukać z tego, co widzę, tylko nie wiem co. A, tu te tipy są, dobra. You need explored orbs to fly into new location. This helps keep costs down. Rozglądnijmy się tutaj, bo widzę, że tu można się poruszać. Więc fajnie. Właściwie to jest jakaś wyspa, czy co? Ale to ma taki klimat fajny, podoba mi się. Aha, czyli te tipy się tu powtarzają, one się tu będą wyświetlać, dobra. Czy my jesteśmy w górach teraz? O kurde, ej, ale ładnie tu jest. Westwater Lake. Jest coś takiego, to jest jezioro w Anglii. A to co? Aha, czyli wyjść stąd mogę, dobra. Nic tu nie znalazłem zbytnio. Chodźmy może tu w ten las. O, tu jest jakaś kolejna lokacja, której nie widziałem, dobra. Dobra, spróbujmy jeszcze podejść pod ten znacznik. Willow Forest jest naprawdę beautiful w wiosnę. Nie jest jakoś specjalnie duży, ale widok stąd na Westwater Lake jest piękny. Okej. O! Orb jakiś. To ja to mam zdobyć, czy co? Aha. Great exploring, collect more explore orbs to travel to new locations. Dobra, wracamy się. Kumam, już musimy zdobyć te orby. Chodźmy tutaj. Jeszcze raz, a no tak.
To o to z tymi orbami chodziło, dobra. I gdzie tu może być orbik? Trzeba pewnie poeksplorować troszkę to miejsce, żeby go znaleźć. O, coś tu widzę. Aha, jest to ta lokacja, w której byliśmy wcześniej. Tak. Dobra, nie ma go tutaj. Wracamy. I lecimy w to miejsce tutaj. O, orb! Aha, <laughs> dzięki. Ja se tu czytam o miejscach, eksploruję sobie świat, grając w grę horror. Ej, właśnie, bo to horror jest. A tu mi kurde jakieś orby latają. No to dobra, mamy dwa orby, jeszcze jeden. Tylko pytanie, czy właśnie one się tu respią tak losowo? Ogólnie? Czy przy każdym z tych znaczników, bo przy tamtym nie, tym pierwszym nie zebrałem żadnego orba. Więc mam nadzieję, że jeszcze go mogę zdobyć. Co on się tak uśmiecha? <laughs> Ja pierdzielę. Głaszczę go. Hej, dobra, dość stromo tutaj. Ej, ale szczerze, to nawet ciekawa jest ta gra, nie? Podoba mi się. Wyjdę. Ej, co? Tego tu nie było wcześniej. Chcę tu. Jakby to miało wyglądać? To jest środek oceanu. Nie ma żadnych informacji na temat tej lokacji. Może coś się zepsuło. Wydaje mi się, że powinieneś popatrzeć gdzie indziej. Że powinieneś iść gdzie indziej. Dzięki za orba. Mam 3 na 3. Search for new places. Czekaj, a można chodzić tutaj? Wait. Może się da coś tu znaleźć jeszcze. Mogę chodzić. Dobra, oddalmy się stąd jak najdalej. Czy coś się stanie? Czy będzie tu jakiś koniec mapy w ogóle? To mnie też ciekawi. No, chyba jest koniec mapy. Dobra. <laughs> Ej, wow, ale ładne nawet. Dobra, czyli nic tu nie znajdziemy. Search for new places. Dobra, szukam jakichś nowych miejsc. Mogę wpisać. Okej. A dajmy na... Ej. <laughs> Ej, dobra, ja chciałem wpisać Poland, ale to automatycznie mi gra wpisuje.
Atker, co to jest Atker? Co jest? Tip, tip, tip. Dobra, to jest lekko niepokojące. Tu są kolejne trzy lokacje. Cztery. Tylko co to jest Atker? Adekar to gmina w północnej Algierii. Ja chcę tu, ja chcę pod drogę. Tu będzie bezpiecznie, tu jakieś auta powinny przejeżdżać, prawda? Prawda. Kolejne trzy orby muszę zdobyć. Ej, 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 dobra, stop. Stop. Jesteś pewien, że chcesz tu zaglądać? <laughs> Ja nie jestem pewien, czy ja chcę tu zaglądać. Dawaj orba. Dobra, idę stąd. Okej, okej. Ja chcę stąd iść. Tu nic tu nie będzie raczej już. Dobra, to wygląda ciekawie. Pokaż mi, co tu jest. Orb, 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 orb. Tu jest coś ciekawego. Chodźmy tutaj sprawdzić. Dobra, tu nawet zdjęcia nie ma. Tu coś pisało, ale zniknęło. Są same koordynaty. Orb. Teoretycznie mam już trzy i mogę szukać nowej lokacji, ale ja chcę jeszcze sprawdzić, co tutaj będzie. Bo tu też coś jest na totalnym pustkowiu. Ja nie mogę, co jest? Jakbym się tu porozglądał na przykład, ale raczej tu nic nie będzie, dobra. Nowe miejsce znajdźmy. Ciekawe, gdzie nas teraz przeniesie. Okej, jakieś koordynaty w ogóle wpisuję. Gdzie to? To jest jakiś samolot. Jedyna lokacja. Nie powinieneś widzieć tego, nie powinieneś tego wiedzieć, kapitanie. Okej. Co ty robisz? Ja chcę poeksplorować, prawda? Świat, tak? Już się boję, co tu będzie. Co jest? To jest jakiś zniszczony samolot chyba.
Jest jakiś samolot. O kurde. Co jest? Nie, idź gdzieś, idź. Wywaliło mi grę. Ciekawa gra. Fajne, fajne. Ja lubię takie krótkie horrory. No to co? To byłoby na tyle, tak? Dzięki za oglądanie. Czekajcie do następnych filmów, może się jeszcze pojawią, kto wie. To tyle. Cześć. Pa, pa.